Dobra, Pawełku. Przeczytaliśmy twoją notatkę. Czy coś tu jeszcze jest? Ciekawe, możemy tu przejść? Nie, nie możemy. Coś tu jest w ogóle? Tu coś jest. O, tam coś się błyszczy, radiostacja. Tu też coś.
This looks like the radio.
Okej. Radio. Uh-oh, radio. Uh-oh. Dobra, tam zaraz pójdziemy. Coś słyszałem. Dobra, pogadamy sobie.
Bravo seven niner, can you hear me?
Who am I speaking to? Where's Lansing?
Lansing's dead. This is Hansen. Everyone else is down.
Mówi Hans Kloss.
Bloody hell. Then I guess we're stuck with each other, Hansen, but you're not the only survivor. There's still a very dangerous man loose on that ship, Colonel Dmitri Yusupov. He needs to answer a few questions. Round him up, and then we'll get you out of there.
Who's we?
I'm C I A Special Agent Bennett, Mister Hansen.
Aha, pan Benek.
Patch this frequency through your headset. You might need my help. Bennett, out.
Benek.
Great. Just great.
No, ja bym się tak nie cieszył. Zobaczmy, co tu jest.
So where's this guy I'm looking for?
Rear deck house. We got a fast satellite look through the cloud cover and pinpointed him.
Must be nice. I'm on my way.
Dobra, wyszedłeś już, tak? Tak, wyszedłeś już, Hans. Czyli tam nie, chyba. Tu byliśmy. A tu?
Great. It's locked.
Aha, no okej. Okay. Co mamy za zadanie? Musimy znaleźć Jusupowa w składzie na tylnym pokładzie. Aha, okej. Tylny pokład. O, czy chcę zapisać? Jasne. Okej, zapis udany. Tylny pokład. Gdzie ja znajdę tylny pokład? Gdzieś pewnie z tyłu. O nie. Nic, nie ma. Hmm, tylny pokład, powiadał. Hmm, myślę, w tylnym pokładzie. Gdzie jest ten tylny pokład? Nie wiem, na razie sobie wyjdę tu. Żeby sobie wziąć apteczkę.
I better watch how much I'm using. I ain't got an unlimited supply.
Okej. Tylny pokład. Gdzie może być ten tylny pokład? <clears throat> Nie wiem. Nie wiem, gdzie może być. Tam nie, bo tam jeszcze ta woda jest. A może? Nie, raczej nie. To ta woda trzyma jeszcze.
There's too much water pressure. I can't open the door.
No, dobra. To nie jest tylny pokład? Nie, to jest raczej... Nie, to na pewno nie tu. Idziemy sobie stąd. Idziemy sobie stąd. No, załaduję się przy okazji. No, przepraszam, że tak chodzę ciągle, ale naprawdę tutaj amunicję ciężko znaleźć. Okej. Na szczęście to szybko trwa, wchodzenie, wychodzenie. Musimy... Główny pokład. To jest główny. A tu? Nie możemy.
You stupid son of a whore! When I get out of here, I will kill you!
No dobra, spokojnie. Jest ta krew. Nie, to nie będzie. Tylny pokład. Chyba już kojarzę gdzie. Czy trzeba całkiem wyjść.
This door ain't opening.
A tu? Musimy wyjść całkiem na zewnątrz. Nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu. Aha, tam się nie dało. Ach. Kurczę. Tylny pokład. Nie, nie tu Hans. Musimy wyjść całkiem, Hans, stąd. Ja nie pamiętam, które to drzwi. Tu nie możesz.
This door ain't opening.
To nie te drzwi. O! O kurde. Kurde. Spadaj. Wow, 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 wow. A, kurde, no. Ale mnie wziął.
Ej, jakim cudem tu się bierze życie od razu? No widzieliście, miałem mało życia. Dziwne. Ale dobra, nie będę wnikał. Ech. No potrzebuję stąd wyjść. No dobra, jak amunicja daje też życie. Tutaj Hans. O, ale tu ciemno. Wiesz co, Hans? Spróbuję wyjść. Tylko nie pamiętam, którędy. Co tutaj było? A, dobrze. Tędy. I tędy. Hans się gapi na mięsko. Fruwające. Okej. <clears throat> I tutaj. No. Bo dobrze idę. Cholera, źle idę. A, ludzie. O, a... Łe, kurde. Hans. Nie denerwuj mnie. Ja chcę stąd wyjść normalnie, a nie tak jakiś... Jak na tamten pokład się dostać? O nie. O, nie masz głowy? No co ty? Kurde. Ja się wkurzę, no. O, wreszcie. Dobra, szybko, pomożemy im. Okej. Okej.